Dzień dobry wieczór, poligamiści drodzy, to jest dniówka. Mówię dzień dobry wieczór, bo za oknami jest tak szaro, że równie dobrze mógłby być już wieczór i nie zauważylibyśmy różnicy, może stąd nasze dzisiejsze nastroje. Redakcja jest gdzieś na granicy snu i otępienia, ale dajemy radę, niczym cybernetyczne zombie przykute do komputerów. Staramy się jakoś dociągnąć ten dzień do końca. Dzień, który paradoksalnie jest dość ciekawym dniem i sporo różnych rzeczy się wydarzyło. Może niekoniecznie są to zapowiedzi nowych hitów, ale w świecie gier nie tylko to się liczy. Chociaż jeśli chodzi o zapowiedzi, to wczoraj wieczorem Quantic Dream miało dość mocną zapowiedź. Pokazali nowe demo technologiczne realizowane w czasie rzeczywistym i pokazujące ich ostatnią fascynację, jakim jest robot. Musicie zobaczyć, jak to wygląda, bo opisywanie słowami nie ma żadnego sensu, a nie będę tutaj wstawiał kawałka, bowiem to jest dniówka i staramy się utrzymać prostotę przekazu, więc musicie się udać na Poligamię i rzucić okiem na to, nad czym dłubie Quantic Dream. Nie wiadomo jeszcze, dlaczego nad tym dłubie. Wszyscy oczywiście liczą, że z takiego demo powstanie jakaś gra wyglądająca najlepiej tak jak to demo, ale Quantic Dream jak to Quantic Dream nie mówi wiele, pokazuje co jakiś czas jakieś drobne wskazówki i pewnie za chwilę albo dwie zaskoczy nas zapowiedzią jakiegoś nowego tytułu, ale na to pewnie jeszcze poczekamy. Tymczasem rano Notch Markus Persson, ojciec Minecrafta, wygłosił kolejną z tez, która dla niektórych bossów świata growego musi być szokująca. Mianowicie gra spiracona trylion razy nie oznacza tryliona sum strat dla twórców tej gry, bowiem jak słusznie zauważyliście w komentarzach, zgadzając się częściowo z Notchem, to, że ktoś grę spiracił, nie oznacza, żeby ją kupił i brak zarobku nie oznacza automatycznie straty. Można też patrzeć na to z drugiej strony i ściągnięta przez kogoś gra może oznaczać nowego fana tej gry, albo tej firmy, albo tej serii. Jak wiadomo, albo nie wiadomo, może jesteście z tej lepszej części, z piratami są często same problemy, więc kupienie wersji oryginalnej zwykle okazuje się prostszym sposobem, żeby w daną grę zagrać i często ludzie zirytowani takimi drugorzędnymi kanałami dystrybucji po prostu idą do sklepu i kupują grę, bo tak jest łatwiej. Może więc ściąganie gier nie jest takie do końca złe, nie jest to zresztą łatwe do ocenienia i w komentarzach oczywiście rozgorzała dyskusja o tym, co dobrego jest w ściąganiu gier, a co złego i co właściwie z tego wynika. Zachęcam do dołączenia się, czy faktycznie ściągnięcie gry jest stratą dla producenta, czy też może nie. Markus Notch Persson twierdzi, że w ogóle nie. Lecąc dalej przez Poligamię, natkniemy się z pewnością na kilka innych tekstów, na przykład na tekst Konrada, który powstał przez inspirację waszymi komentarzami do wczorajszej premiery zapowiedzi nowego iPada, nazwanego po prostu nowym iPadem, bo kto by się bawił w jakieś tam iPad 3 i inne pretensjonalne nazwy tego typu. Mianowicie pod tą informacją pojawiło się bardzo dużo komentarzy negatywnych, ziejących wprost nienawiścią do tabletów i do smartfonów i do tego, co robią z rynkiem gier, bowiem Apple na swojej prezentacji reklamowało nowego iPada między innymi jako idealną platformę do gier. No i okazało się, że wielu z Was, czytelników, się to nie podoba i to nie podoba w taki dość radykalny sposób i najchętniej według niektórych z Was zmietlibyście Apple z powierzchni ziemi, żeby nie kalało nam rynku growego. Czy tak jest? Moim zdaniem nie do końca i na rynku growym zmieszczą się i gry hardkorowe i rzeczy dla graczy mniej wymagających albo dla ludzi, którzy nie są graczami, ale lubią sobie w coś pyknąć jadąc autobusem do domu. I Konrad w tekście zastanawia się i prosi was o wypowiedź na temat tego, co właściwie przeszkadza wam w istnieniu w ogóle smartfonów, tabletów i coraz bardziej rosnącym rynku gry na nie. Też zachęcam do dołączenia się do dyskusji. Dzisiaj mamy dyskusyjny dzień na Polygamii. Chcemy z wami rozmawiać, więc liczę, że dołączycie się do tego. Tomek opublikował listę gier, która nazywa się tak bardzo oficjalnie i bardzo niepozornie, mianowicie są to zwycięzcy Independent Game Festival i ta nazwa może odstraszać, ale jeśli zajrzycie do środka tej informacji, to zobaczycie całą masę niesamowicie wyglądających gier, na przykład grę Botanicula o niezwykłej oprawie graficznej i oprawie dźwiękowej, za którą dostała nagrodę. Zobaczycie Dear Esther, o którym trochę mogliście już czytać, grę, która jest właściwie interaktywnym filmem i wygląda naprawdę niesamowicie. Ja ją uruchomiłem ostatnio na tym naszym niemożliwie mocnym komputerze w kanciapie i siedziałem przez dłuższą chwilę, wpatrując się w słońce zachodzące za latarnią morską i byłem tak, tak zauroczony, jak dawno nie byłem. Ostatnio takie zauroczenie to miałem, no w Dark Souls było parę ładnych krajobrazów, śnieg w Skyrimie był ładny, ale tutaj to zauroczenie i ta grafika graniczyła chwilami z realnością. Może przesadzam, ale Dear Esther warto na pewno zobaczyć. Na pewno możecie rzucić okiem na filmik, który Tomek wkleił do tej informacji, żeby zobaczyć, jaka gra dostała nagrodę za mistrzostwo w oprawie graficznej. Graliśmy kiedyś też w Beat Sneak Bandit tutaj na wideo. Właściwie grał Konrad i gibał się rytmicznie przy tej grze, bo między innymi o to w niej chodzi, żeby gibając się rytmicznie włamywać się do domów. I ta gra została doceniona jako najlepsza gra mobilna, ma bardzo oryginalny pomysł i jeśli jeszcze nie widzieliście tego, to warto zobaczyć. Dawno nie widziałem tak zabawnej realizacji gry skradankowo-włamaniowej. Żadnego przyczajania się, żadnego czekania, tylko rytmiczne wystukiwanie kolejnych ruchów naszego złodzieja. Wielce oryginalny pomysł i nic dziwnego, że została doceniona. Poza tym wieści z obozu Sony, które twierdzi, że konsoli PlayStation Vita sprzedaje się bardzo, bardzo dużo, a tak właściwie to w 2 dni od premiery sprzedało się ich więcej niż 3DS-a przez cały 2011 rok. Odważna teza, więcej w informacji, którą Piotrek wyciągnął z najnowszego numeru Neo, a jeszcze więcej pewnie w najnowszym numerze Neo. No ale najpierw zajrzyjcie do nas, to się dowiecie, jakie argumenty stoją za tą tezą, że Vita sprzedaje się tak bardzo, bardzo dużo.
Wreszcie dowiedzieliśmy się czegoś o Deadlight, grze, którą Tomek po pierwszym zwiastunie porównał z Drogą, bardzo dobrą książką w świecie postapokaliptycznym. Może nieco na wyrost, ale i tak Deadlight może zasługiwać na wasze zainteresowanie, bowiem jest platformówką w postapokaliptycznym świecie. Trochę mi przypomina gry z serii Oddworld, gdzie ważniejsze od strzelania i skakania było myślenie i kombinowanie, tak żeby ominąć przeciwników albo wykorzystać ich instalacje i ich uzbrojenie przeciwko nim. Rzućcie okiem na Deadlight, jeśli lubicie platformówki, w których trzeba trochę pomyśleć. A z zabawnym filmem, tak zwanym lolem dnia, zostaje film z posłami i iPadami. Zobaczcie, jak posłowie radzą sobie z cudem techniki, jakim jest iPad. Przynajmniej dla nich jest to cud techniki, a niektórzy są tak przerażeni, że wolą papier. Beczka śmiechu. Polecam, naprawdę. I to chyba wszystko z ważniejszych rzeczy na Polygamii. Ja jeszcze ubawiłem się setnie, oglądając nowy zwiastun BioShock Infinite z wielkim steampunkowym cyborgiem stylizowanym na George'a Washingtona. Zobaczcie po prostu, jak on wygląda. Mam nadzieję, że kreatywność twórców nie kończy się w tym momencie i że takich smaczków będzie więcej w świecie BioShock Infinite. Zobaczymy za jakiś czas. Rozgadałem się, może niepotrzebnie, ale z drugiej strony było tyle ciekawych treści na Polygamii, że szkoda je pominąć. My tu z Konradem żyjemy z streamem z Intel Extreme Masters, gdzie dzisiaj rozgrywały się kolejne potyczki w League of Legends. Doceniłem to, jak ciekawa może być transmisja meczu. Równie ciekawa jak własnoręcznie rozgrywany mecz. Więc jeśli macie chwilę, a właściwie dłuższe chwile wolnego czasu, to rzućcie okiem na Intel Extreme Masters, jak najlepsze drużyny, w których są też Polacy, grają w League of Legends. Warto zobaczyć, jak to się rozgrywa na poziomie mistrzowskim. Oczywiście jak ktoś nie grał w League of Legends, to będzie widział tylko chaos i postacie biegające w różnych kierunkach i świecące się na różne dziwne kolory, ale jeśli ktoś trochę liznął gatunku MOBA, to zobaczy bardzo ciekawą i skomplikowaną grę. Ja już się żegnam, to była dniówka w realiach redakcyjnych. Widzimy się jutro z kimś z nas, pewnie znowu ze mną, bo trochę mnie tutaj nie było, a może z Tomkiem, którego dzisiaj nie ma. Zobaczymy. Wszak jutro piątek, wszystko się może wydarzyć. To tyle. Do zobaczenia. Cześć.